Już wzdechnąłem i leży zeszyt przede mną, który do mnie przedzwonił pan sędzia, brat pani Magdaleny Kowaluk z Piaseczna, że ja a ten list jest skierowany prawidłowo do Wojtka Suchodolskiego, ale ja przechwyciłem ten list z tego powodu i chcę odczytać, bo on prosił, brat, chyba tak jak dla Ojca Świętego się zamykają kartki, chyba to będzie cud.
Tak nie.
Chyba to będzie cud. I chcę pokazać ten liścik. Oficjalnie ten liścik jest u mnie w rękach, otworzony, dawno i przeczytany przeze mnie. I chcę przeczytać i pokazać, co napisała twoja siostrzyczka.
Czekaj, poczekaj jeszcze.
Bo prosiłeś, żeby pokazać na wizji ten list i żeby przeczytać oryginał. I dzisiaj jadę do adwokata i tak jak powiedziałem tobie przez telefon, że będzie siostrzyczka twoja pociągnięta do odpowiedzialności karno-sądowej. Witaj, kochany Wojtku. Piszę do ciebie ten list, będąc bardzo smutna, ponieważ tydzień temu wysłałem ci paczkę filmami na CD oraz dołączę ci liścik wyznaniem, a ty nie nagrałeś mi żadnego filmiku, ani nawet nie podziękowałeś. Bardzo chcę cię poznać, chciałem nawet wysłać ci bilet do Piaseczna, abyś do mnie na kilka dni przyjechał. Teraz nie wiem, co o tym myśleć, bo ty się nie odzywasz. Nawet nie wiem, czy paczka dotarła, bo boję się, że to... I słuchaj, panie braciszku sędzio, głośno czytam. Bęben ukryć ci paczkę. Ten grabas jest zdolny do wszystkiego. Słyszałeś?
No ja słyszałem.
A obrażać pytam? Sam powiedziałeś, że nie wolno każdego człowieka obrażać. Czy człowiek tęgi, czy średni, czy jaki, tak czy chudy jak patyk, tak stworzy natura boska i nie można wyzywać ani bębenem, ani innymi słowami.
Czy chudy jak patyk.
A po pierwsze, po drugie, paczka doszła. Paczką się podzieliliśmy się, paczkami, zaznaczę to od razu. Paczkami dzielimy się po połowie. Jak na mnie przychodzą i jak na Wojtka Suchodolskiego przychodzą, to dzielimy się normalnie po połowie. Stoi...
No gwoli wyjaśnienia pan Mexicano nie bierze. Może pan to potwierdzić.
Proszę?
Nie bierze tych paczek. Pan Mexicano. Może pan to potwierdzić?
No Meksykano paczek nie bierze, ale z majorem my się dzielimy, bo wy przysyłacie tylko na mnie i na majora. To dobrze. Ale druga sprawa. Panie sędzio Arkadiuszu Kowaluku, bo tak się mówi się. I dalej czytam ten list. Nawet nie wiem, czy paczka dotarła. Aha. Ci paczkę, ten grubas jest zdolny do wszystkiego. Tam były filmy, jak kobieta z mężczyzną się ruchają. A wiadomo, że Bęben nie miał nigdy kobiety. Pani Magdaleno, bo teraz ja do pani chcę się zwrócić. Ja może więcej kobiet miałem, jak pani ma przyrodzenie. A pani do mnie wczoraj dzwoniła, Magdaleno, ja jechałem w autobusie, w ósemce, z kobietą nawet jechałem, a dzieci, jak pani zaczęła rozmawiać o panysie, o wszystkim, to aż dzieci się śmieli i cały autobus śmiał się z pani. Czy pani jest kobietą normalną, jak tak powiem, a może pani jest prostytutką jakąś, czy kim? I przepraszam bardzo, pan Meksykano zamknął oczy, ale jak pani pisze tak do mnie, bęben, a pani tak różnie do mnie mówiła, że ja zwalę dla ciebie konia, że ja i jeszcze inne słowa lecieli do mnie, to wiesz co, pani kochana, albo pani się lecz, albo pani przestaniesz takie liściki do majora pisać, bo ja napiszę do pani list, skieruję, ale nie ja skieruję, ale ten liścik idzie dzisiaj do adwokata i pójdzie pismo do prokuratury krajowej, krajówki, bo ja już to mam drugi liścik taki od pani, przechwycony, że pani nie wie, jak wysławiać się słowami kulturalnymi, tylko bez przerwy naucza panią ten mecenas, pisz bęben, pisz różnie, a pani słuchasz jego, słuchaj dalej. Jak ja zażądam od pani 12 tysięcy odszkodowania, to pani przestanie takie liściki wariackie pisać. Bo to listy takie, można powiedzieć, niemiłosne, tylko wariackie. Obrażasz pani mnie.
Obrażasz pani mnie, a pani jeszcze powiem tak dla pani, pani Magdaleno. Zapytałem się wczoraj panią, czy pani chce człowieka mieć normalnego, czy narkotykarza. A powiem dla pani, co on wącha, jak pani chce wiedzieć. Rozpuszczalnik nitro. A pani powiedziała, że ja go wsadzę do psychiatryka. Pani jego nie wsadzi, bo on ma wujka policjanta, komendanta byłego. I on na panią, wie pani co? Tak niekulturalnie powiem, położył lachę. On ma babkę już, on jest zaręczony. Jemu przysłała obrączkę. Leży na stole, tylko nie chce nosić. A pani takie listy do jego wypisuje? Przestań pani, opamiętaj się pani kobieto. I stań pani na nogi. Na ziemię stań pani nogami, a nie w powietrzu pani fruwasz. Bo pani chyba jeszcze młoda kobieta i nie wie, co to życie, co to miłość, co to rodzina, co to rodzina, założenie rodziny, co to potomstwo, co to mieć dzieci. Pani myśli, że pracujesz u adwokata walniętego, to psychicznie chorego człowieka? To pani myśli, że on panią, ten może adwokat wykorzystuje. Ja przyjadę do Piaseczna kiedyś, bo ja mam pani adres całkowicie. I proszę pani, ja przyjadę na pani adresik i porozmawiamy na cztery oczy wtedy. Ale ja przyjadę swoim adwokatem z Białegostoku. A wtedy pani się usra się. Pani nawali w majtoszki swoje, te cieniutkie, i wyśle pani z gównem dla majora, a major może zjeść. Bo jedno słowo jeszcze powiem dalej dla pani. Spodenki, króciutkie, majteczki i napisała, że ona spała i się spuściła się, a on wąchał. On wąchał. Inną sprawę powiem pani. On raz nawalił w gacie, kąpał się tu w Białymstoku w fontannie, szli dziewczyny, skradli jemu spodnie, spodenki skradli. Przyjechał w jednej spodenek, Krzysiu, daj mi spodenki pożycz. Że jak przyszedł do mnie, Krzysiu, wpłać parę złotych dla mnie. A pani chcesz jego utrzymywać? Proszę bardzo, możesz pani zabierać jego. Ale czy on dla pani ugotuje? Czy on dla pani wypierze? On przyjdzie brudny, zafajtany, nawąchany, powie pierz. Pierz, Magdalenko.
A jeszcze wrócę, pani ma bardzo ładne imię. Restauracja taka Magdalena, który zginął komendant wojewódzkiej Głównej Komendy Policji. Magdalena się nazywała. To chyba może pani tam pracuje. To wiadomo, jakie tam kobietki pracują. Do seksu. A ja takich, a jeszcze nie koniec, nie machaj. A ja takich kobiet nienawidzę. I nie dopuszczę, żeby major zbeszczał się przez panią. Bo jest kobiety lepsze do życia. Akuratne te kobiety, które naprawdę chcą założyć rodzinę. Które nie wypisują takie brzydkich słów na mnie. I panie braciszku, panie sędzio Sądu Rejonowego Warszawa Wola, ja jestem umówiony z panem. Jak najprędzej. Jak tylko będę miał pieniążki, to przyjadę do pana. Nawet przyjadę z kamerą. Z redaktorem swoim, z Meksykanem. Będzie nagrywane, żeby widzieli na YouTubie wszystkie ludzie pana. A pan, jak powie, że nie można, ja powiem można, bo pan jesteś urzędnikiem. A urzędnika każdego, powiem panu, jest przepis. Można nagrywać. Policjanta, sędziego, prokuratora, adwokata można nagrywać. Śmiało. I pan mnie nie, nawet, a pan mnie zastraszył, że pociągniesz od odpowiedzialności karno-sądowej, pan, żeby ja pana nie pociągnął. I panem siostrzyczkę. I jak chcesz pan po dobremu, to ja panu daję 3 dni, a żeby siostrzyczka przyjechała i zmądrzała, i przyjechała mądra, a nie wariatka. I przywiozła ze sobą tak na dobry ład, żeby to nie poszło do prokuratury, 5000 złotych. A od pana 4 żądam. Tysięcy oczywiście złotych. Jak przywieziecie mnie tę sumkę za 3 dni, to pana siostra opamięta się, a pan też się opamiętasz. Nie będziesz pan straszyć człowieka okrutnego, który poszedł na cały świat. Pan myśli, że sędzią jest? Sędziego można zwalić prędko ze stołeczka. Raz, dwa. I pan będziesz, dostaniesz łopatkę, będziesz kopać rowki. A pana siostrzyczka będzie miotełko dostanie i uliczkę będzie sprzątała. I będzie zamiataj. A pan będziesz kopalaj, który kopie rowki. Tak się na Warmii mówili u nas. I opamiętaj się pan. Pan obiecał, że porozmawiasz z siostrą. Ja teraz czekam na odpowiedź pisemną od pana, panie sędzio, jak najprędzej, ażeby pan Przysłał do mnie list, pismo, czy pan rozmawiał ze swoją siostrą, Magdaleną. Jeżeli pan za 3 dni ja nie będę widzieć pisma i pana tutaj na podwórku u siebie, to idzie do prokuratury krajowej. To, co